W Nowohuckim Centrum Kultury szczególnie polecamy festiwal teatralny dzieci, który już jest organizowany po raz kolejny. Rzeczywiście Nowohuckie Centrum Kultury będzie tutaj gościło teatry lalek z wielu miast Polski, ale to są także różnego rodzaju warsztaty i zajęcia dla dzieci i młodzieży. No ale jak jesteśmy w Nowej Hucie, to musimy na pewno powiedzieć także o świetnym Teatralnym Instytucie Młodych, działającym przy Teatrze Ludowym, ale także wspaniały Dom Utopii, który także, myślę, jest świetnym miejscem właśnie dla tej młodzieży szkół ponadpodstawowych, która potrzebuje też trochę oddechu od natłoku nauki, troszeczkę resetu. I myślę, że jeśli chodzi o Nową Hutę, to Dom Utopii będzie wspaniałym miejscem dla nich. I też ja bardzo zachęcam, zwłaszcza właśnie młodzież, do tego, żeby odwiedzać i poczuć się jak u siebie w pracowniach młodych. Otworzyliśmy niedawno już piątą pracownię młodych na ulicy Daszyńskiego. To jest miejsce, w którym chcemy, żeby młodzi czuli się w miejscu, w którym mają po prostu sprawczość, ale także ta sprawczość może polegać właśnie na tym, że do takiego miejsca przychodzą po to, żeby tylko pobyć, żeby być może nic nie musieć robić, żeby móc zaangażować się w działania i zajęcia, które są organizowane i proponowane w pracowniach młodych, ale także po to, żeby właśnie być może tylko móc je obserwować, przyjść z książką, czy też, no wiem, że już z nieodłącznym smartfonem, chociaż bardzo polecam, żeby na ferie zrobić sobie po prostu ferie od smartfonów. To jest taki czas także dla całych rodzin, żeby właśnie spędzić go razem, spędzić go w Krakowie, spędzić go w naszych młodzieżowych domach kultury, w naszych instytucjach kultury, także w szkołach, bo w 56 placówkach oświatowych organizujemy Zimę w mieście. Wydaliśmy w tym roku ponad 1 000 000 złotych na właśnie takie zajęcia. Także szkoły stają w ferie na wysokości zadania, organizując czas dla dzieci i młodzieży.